Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić kolejne wyzwanie. Tym razem mamy, powiem szczerze, ciężkie wyzwanie, bo jest to zadanko, już pokazuję. Boje Brutusa. Przykucnij bliżej niż 20 metrów od nieświadomego pomagiera na łącznie 10 sekund. Dlaczego to zadanie jest trudne? Otóż dlatego, że jak widzicie właśnie przede mną, każdy tryharduje właśnie te lokacje i dlatego właśnie ciężko nie tego pomagiera, no, że tak powiem, złapać, żeby on w ogóle był nieświadomy, bo jak widzicie, no tutaj leci 10-20 osób na pewno. Także nie wiem, czy złapiemy broń jakąś, ale ja wytłumaczę, o co chodzi. Chodzi o to, że właśnie musimy polecieć na jedną z tych lokacji, czyli tych takich lokacji, które są lokacjami właśnie nowymi, czyli po prostu rekin, platforma, agencja, grota. No i musimy po prostu właśnie znaleźć sobie pomagiera. Pomagierów jest mega dużo. To są te boty, co właśnie omawiałem w poprzednim odcinku. I po prostu te boty sobie tak chodzą. No i po prostu musimy nie zwracać uwagi, tak jakby. Tak jak widzicie, no niestety nie mam możliwości pokazania, ale musimy po prostu nie zwracać uwagi, czyli żeby on sobie tam normalnie chodził, że tak jakby nas nie zauważył i po prostu musimy sobie kucnąć i poczekać 10 sekund. Zadanie szczerze, no nie jest takie ciężkie, jeśli właśnie nie będzie tu ludzi, no ale póki właśnie ludzie to raszują, no to nie ma zbytnio możliwości wykonania tego niestety i nie ma też jakiejś szybkiej tutaj możliwości zrobienia tego, no bo naparzanka nie działa, tylko zwykłe tryby, no a wiadomo, jak widzicie, no jak na jedną lokację leci wam 20 osób, no to nie jesteście zbytnio w stanie, że tak powiem, tego zrobić. Tutaj staram się pokazać może na przykładzie jakiegoś typa, który będzie to robił, ale chyba nie, bo tu wszyscy się biją, więc no w skrócie, wystarczy podejście do pomagiera w miarę blisko i kucniecie i nie będziecie zwracać uwagi. Tutaj ja rekomenduję sobie najwyżej zobaczyć, na jakie lokacje może mniej osób leci, coś typu, że jak leci bus, to po prostu z tej strony to poleci na jakąś dalszą lokację czy coś. Wtedy może wam się uda zrobić, no jak widzicie, niestety jest dosyć ciężko, ale mam nadzieję, że wam się uda. Także co, ja wam dziękuję za uwagę, jeśli macie jakieś pytania czy coś, to śmiało piszcie. No, mam nadzieję, że jakoś to wytłumaczyłem w miarę dobrze, jeśli nie, no to po prostu napiszcie, a ja jeszcze wam w komentarzach poodpowiadam. Także dzięki za uwagę, nie przedłużam już, to było na tyle. Trzymajcie się do następnego, yo!